Witam Was po długiej przerwie w ten piękny, słoneczny, lecz trochę wietrzny, taki ni to chłodny, ni to ciepły dzień. Jadę szukać wiosny. Jadę do Kramska, tak niedaleko, żeby się nie przemęczać po długiej przerwie. No i zobaczymy, czy znajdę wiosnę, czy nie znajdę. Bo jak na razie to tak 50 na 50 dzisiaj. Niby nie jest źle, ale tak do stuprocentowej wiosny to jeszcze trochę brakuje. Jadę sobie do Kramska. Tak jak ostatnio, co byłem właśnie też w Kramsku, tylko to jeszcze była zima. Tak sobie jadę, tak sobie patrzę na wał i mam taką koncepcję, że z powrotem sobie pojadę wałem. Tylko tak nie wiem jeszcze w którym miejscu wjechać, może w Ochlach? No to jeszcze pomyślę. I taka jest moja koncepcja. Kurde, czasami jest dobrze, czasami się wiatr odwróci, to ciężko się jedzie. Ale ogólnie bywało gorzej. A, tu jest blisko wał i gdzieś tu może właśnie sobie właśnie zjadę. I sobie dokoła popędzę wałem. No. I to tyle na razie. Pędzę. Pędząc powoli, pędzę do przodu. A jeszcze kawałeczek. I oczywiście symbolicznie robię przerwę przy moim ulubionym sklepie. I tak korzystając z okazji, że włączyłem kamerkę, chciałbym Was zaprosić na kanał na YouTubie i na Facebooku. Teraz to też jest właśnie, założył profil kolega o nazwie Pełny Bidon.
Też odwiedza ciekawe, fajne miejsca różne. Przede wszystkim robi fajne opisy. Mi się aż tak nie chce opisywać jak jemu, ale no, warto, warto zajrzeć tam właśnie na jego profil, na jego kanał. Także polecam. Kurde, słońce zaszło za chmurami i zrobiła się jak pogoda jesienna, a nie wiosenna czy półwiosenna. Mi już został kawałeczek. Fu! No jak słońce wyjdzie, to jest przyjemnie. A jak zajdzie, normalnie jesień. Niebo też takie sobie. Po lewo widać Gosławice, po prawo Licheń, ale tam dzisiaj nie jadę. Za dużo miałem przerwy. Nie chcę od razu robić ileś tam kilometrów. To bez sensu. No, teraz prawie do Kramska, będzie cały czas z górki. Zobaczymy, co tam się w Kramsku święci. A i dzisiaj wracam tą drogą, bo ostatnio mnie poniosło gdzieś. Jeździłem gdzieś po lasach, przez lasy. Noc się robiła, ale dzisiaj sobie wrócę tą i tam później w Ochlach sobie skręcę na wał. Już do samego koła sobie pojadę wałem. Co za muchy jakieś. No, ostatnia prosta, a nawet i prosta z górki i będę na miejscu. I co, przyjechałem szukać wiosny, a znalazłem zająca wielkanocnego. Kramsko już świątecznie, wielkanocno. Zające, jajka, gąski i roboty drogowe.
Gąska Balbinka. Chwilę odsapnę i wracam do koła. A wiosny jak nie było, tak nie ma. Ojejku. Jak jest z górki, to i musi być pod górkę. No, ja wracam na spokojnie, bez szaleństw. Trochę się chłodno już robi. Jest godzina pół do trzeciej, ale ogólnie fajnie. Tak jadę i sobie myślę o tym zającu, czy to jest zając wielkanocny, czy królik, ale nie no, raczej zając wielkanocny, bo królik to jest playboya. Tak mnie naszło taka myśl. Ojejku. Ale fajnie, jak tak długo się człowiek nie ruszy nigdzie, to aż góry nie są takie wysokie. Grunt, że nie wieje. To mnie cieszy.
I tak jak powiedziałem, skręcam sobie na wał i sobie śmignę wałem dokoła. I wyłoniła się piękna rzeka Warta. Ale fajnie. A najważniejsze w tym wszystkim jest to, że nie wieje. Ostatni raz tu jechałem ho, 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 ho. Kilka lat temu. To z koła wałem. O, bocian. Pewnie gdybym jechał szosą, to bym był w domu prędzej. Ale przecież nikt mnie nie goni. A tutaj wałem też fajnie się jedzie. Spokój, cisza. Zero cywilizacji. I jest git. A w oddali widać po drugiej stronie rzeki nasz piękny zamek. Nasze ruiny.
A ja cały czas tam. I praktycznie z tego miejsca mogę się pożegnać, bo tu już nic ciekawego się nie wydarzy. No, przyjemnie dzisiaj było. Krótko, ale fajnie. Dłuższe trasy mam już zaplanowane na lipiec, jak będę miał urlop. Przyjedzie brat, trochę pojeździmy. No i co? No i do następnego.